No ja mogę tylko potwierdzić tę sytuację z ciśnieniem, które no, nie ja jednak się okazuje odczułam poprawę, bo tylko, że ja to miałam ekstremalne wypadki, bo u mnie 260 to była norma na 160, <laughs> a jak miałam 300, to się pół szpitala zbiegło, żeby zobaczyć, czy jeszcze żyje, co się wydarzyło. Także w tej chwili ja mam, no nie mam takiego cyfrowego ciśnieniomierza z wyświetlaczem, bo ja używam staroświeckiego na stetoskop jeszcze i na pompkę, bo mój kardiolog powiedział, proszę pani, to są najlepsze ciśnieniomierze. Żadne automaty, żadne automaty to są dla głuchych i dla ślepych, bo jak jest głuchy, to nie słyszy stetoskopu, a tu mu się wyświetla, a jak ślepy, to i tak nic mu nie pomoże. <laughs> Więc ja używam staroświeckiego i to jest rewelacja. Ja mam tak 110, 120, 130 też, bo człowiek żyje, człowiek się rusza, więc to ciśnienie nie jest stałe. Ono też jest zmienne, ale w granicach dopuszczonych, normalnych, czyli od 130 na 80 do 110 na 60 nawet. Także wtedy z przyjemnością piję kawkę, nie robię sobie wyrzutów żadnych. <laughs> Ale słuchajcie, najważniejsze to jest skórne sprawy. Tu to tego nie widać, ale tak, ale już szczątkowa taka, <clears throat> gdzie to no nieprzyjemne, bo to szorstkie, brzydkie, w dekolt trudno pokazać, no bo ludzie patrzą na człowieka jak na parchatego. <laughs> I pan dermatolog powiedział, że na to to nie ma lekarstwa niestety, to jest taka przypadłość. A ja się pryskam, pryskam i się macam i mam coraz gładszą skórę, coraz mniej tego <laughs> mam. Więc podejrzewam, że jeszcze z tydzień, no może dwa, i się okaże, że ja już się pozbyłam tej zarazy, tego czegoś, które no, lekarze nie potrafią nawet tego nazwać. Zmiany skórne z wiekiem, tak, degeneracja skóry i tak dalej. Także, ale wyleczyłam sobie też w ciągu jednego dnia, no nie chcę pokazywać tak biustu za bardzo, gdzie miałam rany takie paskudne.
Zasłoniłaś kamerę. <laughs>
A palcem pewno, tak.
Tak.
Tu miałam brzydkie takie, no lekarz mi to musiał tak ordynarnie skalpelem zestrugać, że tak powiem, pewne rzeczy. Mówię, pani, chcę jechać nad morze, chcę jeszcze cycki pokazać, no ale takich nie mogę. <laughs> A on mówi, no ale jak takie oskrobane, to jak ja pojadę. A on mówi, oj, powie pani, że pani lubi ogryzane. Ja mówię tak, trafi mi się dziadek taki chętny do ogryzania, miał sztuczne zęby i co, tę szczękę wyjdzie tak, gdzie kłapał. <laughs> Lekarz leżał na biurku i ryczał ze śmiechu. <laughs> Ale okleił mnie tymi plastrami, okleił, bo to krwawiło mi, bo to ileś tych ran tam jest. No to ja sobie w domu popsikałam, popsikałam, gaziki takie poprzykładałam. Gaziki są czyste, zobaczcie.
Nie są pokrwawione, ranki są zagojone, jaśniutkie, takie zabliźnione. Prawie już nie ma śladu. Jeszcze pewno już
Wow. Ile czasu ci te ranki się zagoiły?
1 dzień.
O matko, no to pięknie.
Tak. Ja miałam we wtorek zabieg, a wczoraj już się wyleczyłam. Dzisiaj to już mam elegancko. Nawet się wykąpałam i nic się nie działo, nie podrażniło się, nic się. No, zabliźnione, normalnie zabliźnione. A to były naprawdę spore placki takie oskrobane do żywego.
Wow.
<laughs> Krew się lała.
Wow.
No, tak to działa.
No dziękuję Ci bardzo, słuchajcie, widzicie, to, że uroda to super, bo to wiadomo ważne, natomiast naprawdę to są pierwsza pomoc, to jest pierwsza pomoc, jak ja zrobię, mieliśmy przypadek, czy jest tutaj ta osoba, która mówiła o szerszeniu?
Tak, ale
Bardzo Ci dziękuję, Sabinko, bardzo Ci dziękuję.